Pytanie do Majora. Dlaczego nie zmywa naczyń po sobie i czy, i czy zawsze Krzysiek to robi?
Ja robię, o! Co zrobiłem? To umyłem.
Umyłeś? To umyte jest, tak?
To, no, ja zjadłem. A dopiero później,
Czy...
A ja zaraz pokażę.
A to musisz mu teraz dać Krzysztofowi, żeby umył, tak?
Tak, tak.
Tak robi?
Tak robię. A jeszcze pokażę panowie.
o, jakie zdjęcia.
Chodź, nagramy.
A co pokażesz? Co pokażesz? To daj, daj mu to, Wojtek, żeby umył.
Chodź. Chodź.
<laughs> Do co?
Patrz, jedna micha.
Wojtek, daj tu ten talerz.
Druga micha.
No widzę.
O, kto to będzie myć?
No nie wiem kto. Wojtek chyba, tak?
O, ten Wojtek.
Ty masz myć?
Tak.
A już patrz. Niesie kolejny talerz.
Tak. Patrz, kupiłem płyn.
No i...
O, to tam płyn, o, płyn, o,
O.
tu za mało miejsca jest dla mnie. Gaśnicę weź.
Widzisz, ja tańczę teraz?
O, właśnie, gaśnicą.
Właśnie się tu, z przodu.
No daj, ja umyję.
Daj mu umyć.
Daj to po ślubie.
O,
Krzysztof, bo zaraz powiesz, to daj mu.
o, o, wariat, wariat.
Wojtek, daj dla Krzyśka ten talerz, może on chce umyć.
O, jaki fajny chleb. O, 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 o.
Wojtek, Wojtek.
To idź do zlewu tam. Będziesz, o, już nie będziesz strzał do zlewu.
B.
No pokaż, Wojtek, jak się myje. A mówisz, Krzysiek, że on nie myje. Zobacz, jak myje. Poświecę ci. Widzisz?
Nie.
No umył.
Umył i zaraz zobaczymy talerze, jakie będą. Zobaczymy.
O,
Zobaczymy, jaki talerz będzie.
Gąbkę trzeba. Wojtek, tam masz gąbkę, leży.
Nie podpowiadaj. Co podpowiadasz?
A no dobra, już nic nie będę mówił.
A co?
To myślałem, że on wie, że gąbkę trzeba wziąć.
Nie, dorosły chłop.
Dobra, już nic nie powiem.
Co, malutki?
Czekaj, poświecę mu, o. Dobra, reszta odpadnie. <laughs>
z brudu. O.
O, i pokaż. I proszę bardzo.
No i proszę bardzo.
Czyściutki talerz. To reszta to i tak będzie nakładał jedzenie, nie?
To wyrzucę.
A jak ja będę, będę nakładał ten talerz?
A no niby tak, racja.
No? Czy w domu też tak robisz? Ja tak, dobra tu. E...
Ja, ja, ja daję dla psa i wylizuję.
A, pies, tak?
Tak, tak.
Myje, tak? I, i już nie myjesz po psie.
O.
No po co, jak wyliżę?
A?
Nie ma.
O, teraz, teraz, teraz jest dobrze.
O, nie ma.
No. A to, a to Krzyśka jest.
O.
Tak? Wojtek, tak? <laughs>
<laughs> A, a, to, to zobacz.
No, to, to moje.
Kładzie, kładzie. Węgiel kładzie.
Kadzie?